Dobrze.
Dzień dobry, witamy Państwa jeszcze raz. Nazywam się Kornelia Bezkorowajna i dziś będę przepytywać Magdalenę Beztroską. Magda, przedstaw się, powiedz, co Ty robisz w życiu.
O rany, ja dużo rzeczy robię w życiu. E, tak, Magda Beztroska, nazwisko prawdziwe, bo czasami ktoś o to dopytuje. Tak, tak, mam, mam na nazwisko, zawsze się śmieję, że jest y, świetne marketingowo, nie? Bo takie właśnie łatwo zapamiętliwe. E, jestem trenerem, jestem coachem, prowadzę szkolenia, e, dużo pracuję z kobietami, e, dużo pracuję z kobietami w okresie okołoporodowym, bo też jestem dulą, trochę bibliotekarką ostatnio, e, prowadzę kręgi kobiet.
Mhm. No właśnie.
Właśnie.
I o tych kręgach kobiet właśnie będę Magdę chciała popytać. W poprzedniej części rozmawiałyśmy o coachingu, bo obie pracujemy jako coachowie, jak coach, coacherki.
Coacherki? Może być coacherki, bo to w sumie projekt dla kobiet, to niech będzie coacherki.
Tak. Tak? Dobrze, może być. E, I rozmawiałyśmy o coachingu, tak żeby go trochę przybliżyć Państwu, jak Magda powiedziała, trochę odczarować, powiedzieć tak naprawdę na czym polega, jak to w ogóle organizacyjnie wygląda. A teraz e, chciałyśmy porozmawiać na temat kręgów kobiet, dlatego że one w naszym projekcie, bo każda kobieta ma koronę na głowie, się również odbyły. Były to dwa kręgi. A Magda, powiedz mi w ogóle, jak mm, były w planach kręgi, co ty myślałeś, że to się uda, nie uda w takim małym miasteczku? Bo wiesz, krąg kobiet to brzmi bardzo y, mistycznie, bym powiedziała.
Mm. Trochę tak, nie?
Mhm.
Trochę takie czary mary.
Mhm.
Wiem, yy, nie, myślałam, że się nie uda. Tak, tak naprawdę zupełnie uczciwie to wydawało mi się, yy, że się zgłoszą yy, może dwie, może trzy osoby.
Mhm.
Na krąg ma sens wtedy, kiedy jest przynajmniej pięć osób na sali. Wtedy możemy mówić o jakby takim prawdziwym kręgu, więc jakby miałam z tyłu głowy to, że to się może po prostu nie udać, że to, to właśnie tak jak mówisz, brzmi zbyt magicznie, zbyt, zbyt mistycznie i co za tym...
Mhm. Ezoteryka jakaś się pojawia.
Tak, i co za tym idzie bardzo niebezpiecznie, że lepiej tego nie tykać, bo to jakieś babskie szamaństwo i w ogóle nie wiadomo.
Mhm. Albo w drugą stronę jakieś fiu bździu kobiece, prawda?
Dokładnie. I że za chwilkę będziemy e, e, tańczyć taniec deszczu przy ognisku, nie?
Mhm.
Czy coś tam, nie, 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 nie wiem.
Dokładnie. No właśnie, jak już tu jesteśmy, o tym rozmawiamy, Magda, powiedz tak organizacyjnie, jak wygląda krąg kobiet?
Mhm. No, krąg jest taką bardzo specyficzną formą pracy, bo w, w odróżnieniu do warsztatów my nie ustalamy wspólnie zasad, tylko kręgi mają już swoje, swoje zasady takie odgórne, narzucone.
Narzucone. Mhm.
Ja, ja, ja powiem Państwu mniej więcej, o co w tych zasadach chodzi, bo myślę, że to jest taka baza, bo, bo te zasady jakby nam tworzą strukturę kręgu i to jest takie najważniejsze. Zasada dyskrecji, czyli to, co jest na kręgu, zostaje na kręgu. Zasada taka, że kiedy mówi jedna osoba, to reszta słucha.
Mhm.
Co za tym idzie, nie krytykujemy się, nie komentujemy tego, co mówią inne osoby, I, i nie dajemy dobrych rad, to, to jest takie bardzo ważne. I to wszystko jakby doprowadza nas do takiego punktu, że podczas kręgów mówimy to, co chcemy, tyle, ile chcemy, to, co czujemy i kręgi zazwyczaj opierają się na snuciu opowieści, bez dyskutowania na ten temat.
Mhm. I kobiety potrafią nie powiedzieć, a ja bym na twoim miejscu. Potrafią?
Potrafią. I okazuje się, że potrafią, bo jakby właśnie te zasady kręgowe ktoś mógłby powiedzieć, o Boże, jakiś w ogóle fanatyzm, jakieś zasady, może podyskutujmy i ustalmy tak, żeby grupie było dobrze.
Potrafią. Mhm. Mhm.
Tak, to możemy zrobić, ale na warsztacie, a nie na kręgu.
Warsztatach. Mhm. Czyli podstawowa różnica jest taka, że po pierwsze zasady są z góry narzucone, e, i każda kobieta wypowiada się
Tak. O, o sobie, tak?
o sobie i nie ma komentarza do tego, co powiedziała.
Dokładnie tak. I to, i, i, i nagle ktoś zapyta, no to jak taki krąg w ogóle wygląda, nie?
Tak, właśnie chciałam, jak to, jak to wygląda tak, y, praktycznie po prostu?
Tak. No właśnie, bo to brzmi dziwnie.
Wydzielasz głos, mówisz, ktoś podniesie rękę.
No właśnie. <laughs> No właśnie. Zazwyczaj na, na kręgu, tak żeby kobietom było łatwiej na kręgu, to ja zazwyczaj ustalam temat tego kręgu.
Mhm.
Jak już jest zamknięta grupa kręgowa, czyli jest stała taka grupa, która na kręgi przychodzi, no to wtedy jakby tych tematów nie wymyślamy, tylko każda kobieta opowiada to, co w niej na bieżąco jest dzisiaj.
Mhm.
Natomiast w takich początkowych fazach, kiedy grupy są otwarte, ja ustalam temat. No i e, zapraszam kobiety do kręgu, siadamy, przedstawiam im e, zasady, potem robimy sobie rundkę zapoznawczą, kto jestem, kim jestem i, i co ja tutaj potrzebuję od tego kręgu.
Mhm.
Potem przedstawiam temat w różnej formie, czasami w formie ćwiczenia, czasami w formie czytania jakiejś opowieści, a potem mówię kobietom, że, że mam pewien przedmiot, który daje nam głos. I to może być kamień, muszla, nie wiem, patyk, mazak, symbol, cokolwiek.
Mhm. Symbol. Mhm. Mhm.
I kładę ten, ten przedmiot na środku naszego kręgu i mówię kobietom, że jeżeli któraś z Was ma potrzebę podzielenia się czymś związanym z tym tematem, który, który podałam, to bierze ten przedmiot, to jest jej czas, ona opowiada tyle, ile chce, tyle, tyle, ile potrzebuje.
Mhm.
Jak skończy opowiadać, to odkłada przedmiot z powrotem na środek. I zapada cisza.
I co po tej ciszy?
No i z tą ciszą to jest bardzo różnie. Ona czasami trwa bardzo krótko, czasami trwa bardzo długo.
Mhm.
I ta cisza jest takim momentem właśnie refleksji. To jest taki moment zatrzymania się, to jest taki moment tej właśnie takiej dobrej yy, i pożytecznej ciszy, która też bywa w coachingu, nie?
Właśnie, to, czyli mamy jeden element wspólny.
Wspólny, tak.
Dobra, okej.
Zgadza się.
Mhm.
I ta cisza, ta cisza ma takie za zadanie właśnie takiego wglądu w siebie, nie?
Mhm.
Co mi ta opowieść zrobiła danej kobiety, jak to ze mną rezonuje, czy to co coś ma ze mną wspólnego. I kiedy, kiedy jakby ktoś poczuje gotowość, to kolejna osoba bierze ten przedmiot i dzieli się swoją historią.
Mhm.
Ale tu jest kolejna bardzo ważna rzecz, że do historii poprzednich kobiet odnosimy się tylko wtedy, kiedy ta historia jakoś ze mną rezonuje.
W sensie nie odnosimy się do tej historii, żeby ją skomentować dobrą radą, albo krytyką, albo, albo nie wiem, albo właśnie taką mm, mądrością, tylko odnosimy się do niej tylko w, w, wtedy, kiedy ona...
Coś nam zrobiła.
Tak.
Czyli na zasadzie, y, kiedy ty opowiadałaś, poczułam się podobnie, coś we mnie się wydarzyło.
Tak. Zgadza się.
Okej, dobrze. Mm, rozumiem. A Magda, m, powiedz mi, my mieszkamy w małym mieście.
Tak.
Mm, powiedz mi, kobiety mówią, otwierają się? Czy wiesz, pierwsze koty za płoty, a później jakoś idzie?
Y...
Czy jak to jest?
To, to jest też bardzo różnie. Ja mam takie, takie, taką swoją obserwację po tych iluś latach prowadzenia kręgów w różnych miejscach, że miejscowość jakby nie ma znaczenia, jakby liczba, liczba osób w miejscowości.
Mhm. Mhm.
Czy to będzie Opole, czy to będzie Wrocław, czy to będzie Częstochowa, to zawsze jest, yy, znaczy zawsze, no nie, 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 nie lubię tego słowa zawsze, ale zazwyczaj jest tak, yy, że na pierwszym kręgu tak mówimy ostrożnie, tak trochę, ale wystarczy, że jedna z kobiet powie coś głębiej, coś bardziej i to jest bardzo otwierające.
Mhm. Mhm. Poleją się pierwsze łzy?
Tak, tak, dokładnie tak.
Mhm.
Kiedy wystarczy naprawdę czasami jedno zdanie, które jest bardzo osobiste i ono otwiera inne kobiety, bo one nagle sobie myślą, wow, ona ma tak jak ja, wow, ale powiedziała coś takiego, co mnie dotknęło osobiście i, i to wystarczy, żeby, żeby pewne rzeczy przełamać.
Mhm. Mhm.
Także tak, mówimy, mówimy.
I coś. Okej. Super. Magda, powiedz mi w ogóle, skąd idea kręgu się zro-, zrodziła? To jest moje pierwsze pytanie, a drugie jest takie, co sprawiło, że ty chciałaś się tym zająć?
Mhm. Okej.
Dlaczego?
Wiecie co, kręgi to jest w ogóle duży temat i ja nie będę go może w całości prze-, przedstawiać.
Mhm.
Jest grupa na Facebooku, która się nazywa Kobiety Zwołujące Kręgi i tą grupę założyły właśnie dziewczyny, które w Polsce zaczęły tą ideę kręgów szerzyć, a kręgi się wzięły z, jakby z Ameryki <laughs> Północnej.
Myślałam, że powiesz z, pradaw-, z pradawnych czasów.
Trochę tak, no trochę tak, właśnie gdzieś tam od, od Indianek, które zasiadały w kręgu wokół ogniska i debatowały na temat, na tematy bieżące związane z działalnością plemienia, ze swoimi trudnościami, problemami.
Mhm, mhm. Mhm. A nasze takie słowiańskie korzenie?
Ja myślę, że to też moglibyśmy w tym pogrzebać i też się nagle okazuje, że taki kobiecy namiot też często funkcjonuje gdzieś tam w literaturze, że kobiety spotykały się właśnie w tym namiocie, w krajach takich okołoazjatyckich na przykład też funkcjonowały właśnie te kobiece namioty, kiedy kobiety się spotykały w okresie miesiączkowania i tam sobie dyskutowały, bo jakby były wtedy z różnych tam, w związku z ich wierzeniami wykluczone wtedy z takiej działalności społecznej.
Mhm. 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 Mhm.
I, i jakby te, te spotkania w kręgach kobiet, no, spowodowały, że my dzisiaj w dwudziestym pierwszym wieku, tak mocno oddzielone też trochę od, od tej idei, stwierdziłyśmy, ej, to jest dobre, to jest fajne spotkać się z kobietami, tak? Zobaczyć, jak mają inne kobiety i, i znowu, jakby znowu poczuć tą taką pradawną wspólnotę.
Więź taką.
Tak, tak.
Mhm, rozumiem. Okej.
I, a, a skąd u mnie ten pomysł?
No.
Ym, Bo ja szukałam nowych form jakby pracy z, z klientami, no bo tu jest ten coaching, tu były szkolenia, warsztaty, więc na coachingu klient ma zawsze rację, ja pytam. Na szkoleniu dobrze, ja mam pewne umiejętności, których nie mają y, uczestnicy szkolenia, więc ja im tą wiedzę przekazuję, no to dobrze uczę ich czegoś, tak?
Mhm.
Y, mamy warsztaty, no to w ogóle jest taki workshop, no to w ogóle wymieniamy się doświadczeniami. Mm, ale coś cały czas mi brakowało. I, jakby to wszystko było fajne, to wszystko przynosiło efekty, ale, ale nadal jakby nie dotykało czegoś takiego głębszego. No i, no i pojawiły się te kręgi i stwierdziłam, a może to będzie to.
Zdarzyło ci się, że mm, po kręgu przyszła do ciebie klientka coachingowa?
Tak, bardzo często.
Tak? A powiedz mi właśnie o tych historiach, historiach kobiet po kręgu.
Bardzo często.
Czy masz takie doświadczenia, że te kobiety się zmieniają, coś się wydarza, mówisz, że przychodzą na coaching. Czy, czy możesz tak stwierdzić, że po każdym kręgu choć jedna z kobiet zaczyna jakąś zmianę w swoim życiu?
Mm, to jest trudne pytanie, nie?
Mhm.
Bo to są takie rzeczy, o których już mówiłyśmy wcześniej, nie? Takie niemierzalne bardzo. To jest ciężko y, wsadzić w te widełki, nadać temu jakąś taką wartość punktową, nie?
Mhm. Tak, to prawda.
Mm, natomiast to, co myślę, jest takie na, y, tak, tak na dzień dobry, to przede wszystkim to, że kobiety y, zaczynają się otwierać na inne kobiety w takim sensie, o rany, jak ona jest fajna. I to jest niesamowite i to było coś dla mnie mocno szokujące, bo my trochę już jakby żyjemy w takiej kulturze oddzielenia od siebie, trochę takiej kulturze rywalizacyjnej, porównywania się, e, czucia się lepszą, gorszą.
Mhm. Porównywania siebie. Mhm.
Ja myślę, że te, te wiele lat e, patriarchatu też spowodowały to, że my kobiety, no generalizuję, tak nie kręgowo, ale zgeneralizuję trochę, że my kobiety mamy też taką, że traktujemy trochę siebie jak konkurencję.
Mhm. Mhm.
I, i, i myślę sobie, że, że kręgi powodują to, że nagle zaczynam, y, wiesz, patrzeć na ciebie nie jak na konkurencję, tylko jak na, na człowieka, już nawet nie kobietę, mężczyznę, tylko jak na człowieka, który się zmaga przecież też z trudnościami, z, z emocjami, z jakimiś problemami w związku, problemami w macierzyństwie, że ej, przecież my możemy razem, nie?
Tak.
Wspólnie.
Tak, jesteśmy podobne, żeby nie powiedzieć, że jesteśmy takie same.
Tak. Dokładnie tak.
Mhm.
I myślę, że to jest takie bardzo przełomowe i to, to na pewno zazna- zauważam jakby u kobiet tak na dzień dobry, nie?
Mhm.
Że, że przestajemy siebie traktować jak konkurencję.
Mhm. Magda, jakie y, tematy y, organizowałaś w kręgach? Jakie to były tematy?
Bardzo różne, zaczynając od, nie wiem, pasji, spełnienia, marzeń, e, przez rzeczy związane z relacjami z mężczyznami, e, a kończąc na, na temacie, który się też pojawił tutaj w projekcie, e, temat trudny, bo związany z niepowodzeniami, porażkami, czyli takimi rzeczami, które nam się nie udały, z których jesteśmy niezadowolone, e, które były jakoś krytycznie oceniane przez, przez naszą rodzinę albo społeczeństwo.
Mhm. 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 Mhm.
Mm, I to są już takie tru-, trudne rzeczy, nie? Także tych tematów jest bardzo dużo. Y, dużo pojawia się tematów związanych na przykład, y, też z gniewem, y, i wyrażaniem złości przez kobiety, bo myślę, że to też jest takie, y, taki też ciekawa rzecz i, i często na kręgach, czy, czy w opolskich kręgach, czy na kręgach w Częstochowie takie rzeczy się pojawiały.
Mm. Dobierasz później tematy pod kątem tego, co się wydarzyło na kręgu i co mogłoby być kontynuacją, czy e, pytasz pań, o czym chciałyby porozmawiać i skąd bierzesz inspirację na temat?
Mhm. To ja powiem tak, że ja to robię bardzo egoistycznie, y, bo ponieważ jakby no mam tą rolę z-, z-, zwoływacza kręgu, zwołującej krąg, y, to podchodzę do tego bardzo egoistycznie, czyli co, m, co w ostatnim czasie mi się mocno zadziało, y, to to za-, zazwyczaj jest temat na krąg.
Mhm. Mhm. Dajesz do rewizji podglądu, okej.
Tak, tak, trochę tak. E, daję sobie na to przyzwolenie, no bo ponieważ ja ten krąg zwołuję, no to daję sobie takie przyzwolenie na to, żeby to popłynęło ze mnie, żeby, że jeżeli to jest temat mój na bieżąco, to niech on płynie, bo on będzie autentyczny wtedy, nie?
Okej. Mhm.
Na kręgach kobiet też bardzo dużo mówimy o takiej prawdzie kręgu, czyli mm, no, jeżeli ja chcę być prawdziwa w tej relacji z kobietami, no to ja się dzielę tym kawałkiem takim moim najbardziej, y, gdzieś tam trudnym, nie?
Mhm. Osobistym interesem tutaj.
Osobistym.
Mhm.
Takie na dzisiaj, nie? I to się, i to się zazwyczaj sprawdza, nie?
Mhm.
Y, y, zdarza się oczywiście tak, że po kręgu jakby kobiety mają taką potrzebę pokontynuować sobie jakiś temat i wtedy, wtedy czasami, y, się dogadujemy i ustalamy to wspólnie, nie?
Okej.
Co
Właśnie, powiedz, jakieś ramy czasowe są od spotkania do spotkania? Jak to wygląda?
Y, u nas w Opolu sprawdzało się, przez trzy lata odbywały się kręgi kobiet w Opolu, y, z różnych przyczyn, ja już teraz ich tam nie, nie prowadzę, ale odbywały się raz w miesiącu i to było optymalnie.
Mhm.
Spotykałyśmy się między dwie a trzy godziny. Y, I to też było optymalnie, nie?
Mhm.
Bo jakby już taki dłuższy czas, e, kobiety, które chodzą do pracy, mają dzieci i milion tysięcy obowiązków.
Tak. W głowie jest coś innego, a chciałoby się, tak jak powiedziałaś, ma być prawda kręgu, ma być autentycznie.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Magda, co może zepsuć krąg?
Y, ktoś, kto zaczyna łamać zasady po prostu. Czyli, mm, i teraz tak, to znowu jest bardzo różnie, bo jeżeli to jest taki pierwszy krąg, y, gdzie kobiety w ogóle się muszą nauczyć tych zasad i w ogóle zacząć ich przestrzegać, y, to, to ja po prostu wtedy, kiedy tylko mogę, to przypominam o zasadach, y, ale jeżeli ktoś ewidentnie jakby daną zasadę łamie, to ja po prostu zwracam na to uwagę.
I co wtedy robisz? Mhm.
Y, metody są bardzo różne. Czasami mamy grzechotkę na kręgu i po prostu ja, ja ją grzechoczę i wtedy daję sygnał taki, że okej, tu się ktoś chyba zapętlił.
Mhm. Mhm.
E, aczkolwiek ja, ja nie praktykuję grzechotek, tylko mówię komuś wprost, że e, Kornelia, zatrzymaj się, wiesz, bo zaczynasz generalizować i mówić jakby o wszystkich, a zasadą kręgu jest mówienie o sobie.
Okej. Powiedz proszę właśnie o tej generalizacji. Co masz na myśli?
To jest bardzo często, to jest właśnie to, na czym ja się tutaj złapałam, że my kobiety, nie? To jest y, trudne powiedzieć, że mm, ja, Nie?
Ja.
I, I to jest trudno powiedzieć, ja mam kłopot z moim dzieckiem, ja mam kłopot z moim mężem. Łatwiej jest powiedzieć, a bo my kobiety i ci faceci, to my zawsze coś tam.
Mhm, rozumiem.
Nie? A to jest takie, wiesz, że nagle siedzisz w tym kręgu i masz użyć komunikatu ja. Ja mam dziś kłopot z moim partnerem.
Mhm.
Ja mam dziś kłopot z tym, że nie potrafię się dogadać z moim dzieckiem, nie? Mnie to męczy, mnie, we mnie to wzbudza złość, ja się czuję niespokojna, ja czuję strach.
Mhm.
To są trudne rzeczy.
Rozumiem. Ale powiedz mi, yy, obserwujesz na przestrzeni kręgu, panie wracają, pojawiają się nowe, ale też wracają, pewnie jest jakaś grupa osób, które jakby na, na stałe uczestniczy.
Mhm. Tak.
I na początku bardzo trudno jest powiedzieć ja, a nie powiedzieć, zasłonić się pod tym my, tak mamy, kobieta, mężczyźni są tacy.
Tak. Tak.
Powiedz mi, obserwujesz to, jak kobiety uczą się mówić w komunikacie ja, mówić o sobie, tak?
Tak. To jest też świetne, bo e, powiem Wam, że już tam na, na trzecim, czwartym, piątym kręgu to jest tak, że, że kobiety y, y, z-, zaczynają zdanie od tego, no bo my to coś tam, to znaczy ja ostatnio coś tam. Więc jakby tak się już fajnie zatrzymujemy, nie?
Rozumiem. Mhm, mhm.
I, i jak ileś razy ja na tych kręgach powtarzam o tych zasadach, to, to zaczynamy sobie tego pilnować i to jest bardzo fajne, nie?
Super. To jest, y, b-, bardzo taka, mm, piękna lekcja, prawda, wynikająca z tego kręgu mówię o sobie, prawda?
Tak, tak, tak.
Super. To jest też taki komunikat asertywny przecież bardzo mocno.
Zdecydowanie tak, zdecydowanie tak.
Super. Dobrze, Magda, będą kręgi w Głuchołazach jeszcze?
No właśnie, no na tym ostatnim kręgu dostałyśmy takie sygnały, że, no, że kobiety chcą i ja jestem tym bardzo mile zaskoczona, nie spodziewałam się w ogóle, no bo też, wiecie Państwo, to jest trochę tak, że to nie, to nie jest tak, że ktoś, kto przyszedł na krąg, to już się w nim zakocha i już super, nie?
Tak. Mhm.
Są takie kobiety, które mówią, nie, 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 to nie jest w ogóle forma pracy dla mnie, to jest zbyt głębokie, ja nie chcę, nie?
O właśnie, a może taki krąg, który poruszy tak mocno, że muszę dojść trochę do siebie, prawda?
Tak, dokładnie tak.
Mhm.
I, i zdarza się tak, że ktoś przyszedł na krąg i już więcej na niego nie wrócił, bo to było dla niego za dużo, nie bardzo, on się w tym nie, nie, nie czuje dobrze. Mm, ale, ale wracając do Twojego pytania, no jeżeli jest taka wola w narodzie, no to trzeba za tym pójść, więc ja jestem bardzo otwarta na to, więc mam nadzieję, że te kręgi po projekcie się będą nadal odbywać, więc już planujemy wrzesień.
Tak, ale wiesz co, skłoniłaś mnie jeszcze do jednej, jednego pytania. Powiedz, czy wydarza się tak, że coś na kręgu jest tak mocnego, że kobieta nie wytrzymuje, musi wyjść?
Mhm.
Czy się zdarzyło?
Nigdy mi się nie zdarzyło.
Okej.
Nigdy mi się nie zdarzyło, to jest znowu wracając do tej prawdy kręgu, to jest zawsze tak, że zadzieje się tyle, ile jesteś w stanie gdzieś tam sobie udźwignąć, nie?
Mhm. Rozumiem.
I znowu trochę tak jak coachingowo, w coachingu też się nas gdzieś tam uczy jako coachów, że nie, no bo ktoś też może zadać, czy to pytanie nie jest za głębokie, nie?
Tak.
I teraz ym, ja mam takie doświadczenia, nie wiem jak ty, że klient sobie nie da zrobić krzywdy.
Mhm. Tak.
Jeżeli jest za głębokie, to po prostu się z tego wycofa, to na nie nie odpowie, nie Nie dopuści, w ogóle odpowie, w ogóle tak jak w ogóle odpowie tak, jakby nie odpowiadał w ogóle na to pytanie.
Nie dopuści najczęściej. Puści. Albo w ogóle nie dopuści tego, żeby to pytanie zostało zadane, a zdarza się, że zignoruje totalnie pytanie i powie przejdźmy dalej, prawda?
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Dokładnie tak. Więc, y, i tak samo jest na kręgu. Kobiety nie, nie da, nie, to nie jest tak, że coś może być za głęboko.
Mhm.
Jeżeli coś cię dotyka, no to znaczy, że taka jest twoja prawda na dzisiaj tego kręgu i, yy, i jakby i tyle.
Mhm.
I to, to dotknęło. A co my sobie z tym zrobimy, no to już jest zupełnie inna para kaloszy. A mechanizmy obronne mamy po to, żeby właśnie nas broniły, tak?
Tak.
I nie demonizujmy tych me- mechanizmów obronnych, że o Boże, ja czegoś nie dopuszczam, bo mechanizm obronny mi się włączył.
Mhm.
No mamy go, bo on nam pozwala przetrwać, tak? I, i się nie złamać, więc jeżeli z niego skorzystamy, no to dobrze, no, no to skorzystajmy.
Mhm, mhm. Tak.
To ja się wycofuję, ja, ja tego nie chcę tykać. Nie, ja wy, wyparcie <laughs> nie ma, nie było.
Wiesz, czemu jeszcze wróciłam do tego pytania? E, żeby dać e, widzom też taką wizję kręgu, że jest to bardzo bezpieczne miejsce, że pomimo tego, że sięgamy głęboko, mówimy o rzeczach głębokich, mamy zasady dyskrecji, mamy zasady, które w ogóle obowiązują, e, jest cała struktura przedstawiona e, i dlatego też zapytałam, co się może wydarzyć i fajnie, że, że o tym jeszcze powiedziałyśmy, że to jest bardzo bezpieczna kobieca przestrzeń.
Tak. Tak. Tak.
Super.
Tak, tak, tak.
No i tak, y, kręgi, które prowadziła Magda w Głuchołazach w ramach projektu, cieszyły się naprawdę, można powiedzieć, popularnością.
Tak.
E, ogólnie projekt wydawał nam się, że no niekoniecznie może być zrealizowany z dużą liczbą beneficjentów, a jednak, co nas bardzo, bardzo cieszy, Magda, o czym to świadczy?
Ja myślę sobie o, że, o tym, że jest naprawdę duża potrzeba y, budowania wspólnoty, y, duża potrzeba y, zmiany czegoś, dzielenia się.
Mhm. Dzielenia się swoim, swoimi doświadczeniami, smutkiem, ale też radością, wzmacniania się, prawda?
Tak. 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 Też taka potrzeba poszukiwania czegoś nowego, nie?
Tak.
Sprawdzania, dotykania, też takiej kreatywności, twórczości, że, że to są takie potrzeby, na które projekt naprawdę odpowiedział, że, że wśród kobiet jest taka potrzeba nie tylko tej wspólnoty, ale, ale działania.
Mhm. Tak, działania, robienia, robienia czegoś i przyglądania się sobie.
Tak.
Nas to oczywiście bardzo cieszy, dlatego że my się też spełniamy zawodowo i, i też jako kobiety w takich projektach, więc mamy nadzieję, że też te filmiki będą się cieszyć popularnością.
Jasne. Tak.
Prosimy, korzystajcie, um, prosimy o komentarze, o jakąś dyskusję pod filmikami. My jesteśmy na pewno do dyspozycji. A na dzisiaj bardzo Ci dziękuję za to, że opowiedziałaś o kręgach.
Jasne. Ja też dziękuję. Dzięki.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.